Witam, taka mała aktualizacja. Pająk już ze mną, jest u mnie już tydzień. Nagrywam, żeby wam pokazać, co on tutaj narobił, co on tam zrobił. Widać, że tam dosyć dużo napajęczynował dookoła tego akurat. Posadziłem mu taki kaktus. Niech sobie ma. I tak ten kaktus nie zwiększa wilgotności, a i tak ona jest za niska i muszę opryskiwać. Ostatnio jakby pryskałem, zauważyłem, że chromka zaczęła pić wodę z mchu, tego mchu tam. Więc postawiłem jej te wieczko z wodą tu bliżej. Ona praktycznie nie wychodzi. Ona wcześniej miała w tym miejscu tutaj ustawione, ale zauważyłem, że ona w ogóle nie piła ogólnie. Się tyłkiem obróciła teraz. Będę ją karmił, spróbuję to nagrać. Domek to sobie fajnie zrobiła. Tu tego dojebania pajęczyny. Tu. Od tej strony tak to wygląda. To akurat się odbija światło od tego, więc no, nic z tego nie będzie, bo wam pokażę dokładnie. Więc tylko jedynie od tej strony możecie zobaczyć, jak to wygląda. Jest strachliwa, ale no nic. Ale nawet tam nie widać. I tak sobie żyje. Tam trochę wody mam. Nie chcę też za bardzo spryskiwać, ale w sumie przydałoby się. A, i ten domek tutaj. Może będę poprawiał, może nie. Będę coś robił. Zobaczymy. No to lecimy z tym karmieniem. A karmić będę tymi tutaj karaczynami się pakowały. W ogóle. Tam jest ich jeszcze sporo. W tych tubach siedzą. Dobra. A to czas spróbować nagrać.
No i ma. Mam nadzieję, że jakoś wyszło i będzie widać. Akurat. Nie chcę się wyostrzyć.
Zapomniałem dodać, bo miałem nagrać, że można pobrać kalendarz, który zrobiłem. Niektóre z mojego kanału. Ja z Andrzejkiem, który oczywiście sobie tam siedzi, jak to świniak. Będzie link, można sobie pobrać, wydrukować. Tutaj jest terrarium, tu mój samochód. To takie zabawne. Tutaj proszę. Pająkiem. Co nie? Moje mrówki. Tu jakaś fraczka chyba wakacji. Tu moje stanowisko do nagrywania streamingu. Chciałem pokazać grudzień. Tu jest grudzień, no czyli terrarium. Więc jak ktoś by chciał, będzie link pod filmikiem. Można sobie pobrać, wydrukować. Mam parę kopii jeszcze zrobionych. Jak ktoś będzie chciał, mogę mu wysłać, a jak nie, no to za urodzinie dam. Proste.